Skóra, elektryka, elektrycznie regulowane fotele. Tutaj te przyciski są jak w Mercedesie. System nagłośnienia jest Dynaudio, więc bardzo dobrej klasy. Od razu zajrzymy sobie do tyłu. Z tyłu wygląda w ten sposób. Płaska podłoga, jak na elektryka przystało, więc tutaj dużo miejsca jest. I tutaj znowu, tutaj Voyah. E, tutaj na podłokietniku znowu ten znaczek Voyah, to jest jakiś ptak podobno. No dobra, ale zajrzyjmy sobie do środka. Tutaj, z tej strony, to jest taka, taki niebieski, ciemny niebieski kolor. Oczywiście taka miękka skóra. I tu zobaczcie, mamy trzy ekrany. Ekran dla kierowcy, ekran środkowy multimedialny i jeszcze mamy trzeci ekran dla pasażera. Gałka zmiany biegów, no taka podobna do niczego tak naprawdę, z logotypem Voyah.